Siemano. Toyota, ciąg dalszy. A tym razem wymiana filtra paliwa. A i tak. Już ktoś przed nami był. Toyota, silnik 2.2 D4D, 2008 rok. A podejrzewam, że wszędzie jest tak samo. No i dobra, filtr mamy powiedzmy odkręcony. No oczywiście dojebany jest, nie można go odkręcić. Ktoś już tutaj był, cybanty. Na przewodach zostawił te opaski zaciskowe. Całe szczęście, że się nie zacisły. No, a zhamowałyby przepływ i byłoby po jeździe. No dość ciężko to wymienić też. No trzeba tutaj tak filtr powietrza. Od razu sobie wyjąłem. Można i bez, ale to tam jest gimnastyki, tak? Tutaj trochę pociekło, bo to były tarcze i klocki. Jak wcześniej ktoś oglądał filmy, to było wymienione. No i wiadomo, że cofnął się płyn, to tamto, sramto trochę się polało. Dobra, jest jak jest, kurna, każdy tak robi. Każdy o tym wie. Możecie mnie hejtować, trudno. Dobra, wracając do tematu. No był ktoś tutaj zakładał cybantów. No fajnie to zrobił. Tylko już jak miał ten przewód zdjęty, no to już mógł pozdejmować te opaski zaciskowe, no bo to <laughs> takie trochę to głupie rozwiązanie, no bo tak, tutaj cybanta założył, tutaj opaska. Jak widzicie, tam tak samo, wszędzie gdzie były te opaski zaciskowe, to pozakładali cybanty. No trzeba będzie to wszystko rozebrać, te opaski zdjąć, no bo jak się zacisną w końcu, no to nie będzie gościu jeździł, nie? I będzie historia, no historia, historia. No dobra, bierzemy się jakoś za tego demontaż tego śmiesznego filtra. Postaram się znowu ustawić ten telefon, żeby coś widać. Dobra, no wiadomo, przewody stoją, bo stare. Dobra, jakoś musimy sobie z tym tematem poradzić. No bo jakoś na skróty, jakoś tak, jakoś srak, ale trzeba sobie poradzić. To na jednej śrubie mam ten filtr zamontowany. No i tak, o, tu, tu. Tu damy tą opaskę trochę niżej. A, ona była nawet założona, proszę bardzo. Lubię takie tematy. Dobra, mamy to zdjęte, poluzowane. Ach, te przewody zawsze tak stoją na tych filtrach, ale poruszam. O, ruszył się. Dobra, jest jeden, już jest nasz. Dobra, jeden jest nasz. Dobra, no już jak chcemy taką opaskę, taką zamontować. No dobra, montujmy, ale to zdejmujmy najlepiej. Nie zostawiajmy tego, bo to dwie opaski Nic nie dadzą. Jedna dobra, za wiadomo. No to ona też tak ściska, o, widać. Trochę ściska ten przewód. Tak, one ściskają tym bardziej, jak się przewód rozgrzeje, tak? No teraz są załóżmy na zimnym, to ona tak słabo. No ale rozumiem, mogło się zapowietrzać, mogło się coś dziać z tymi przewodami. Dobra, nieważne. Dobra, idziemy dalej. Tam jest taki trochę przewód jeszcze kłopotliwy. Nie wiem, czy widać. Nie widać go chyba na kamerze, jak ja tam dubię. No tam jest, tam jest. Zaraz go też spróbujemy. O, coś tam się ruszyło, aczkolwiek nie za bardzo. O, tu klema nam strzela, bo klemę odłączyłem, bo to różne są te graty, różne przypadki. Nie chcę, żeby mi się coś zapaliło, bo klemę odłączam. Raczej wolę odłączyć klemę, jak zostawić, jeżeli mam taką możliwość, bo to mówię, pożary są niewskazane. Dobra, jedziemy dalej z tematem. Kurwa, nie chcę to zejść. Ach, jak ja lubię te Toyoty, mówię. Nawet filtr paliwa nie jest tutaj łatwy do wymiany. No nie jest to takie łatwe, no. W Volkswagenie też nie jest. Znaczy w Volkswagenie nie jest łatwe, ale w tych takich filtrach mam tu gdzieś filtr od Volkswagena, a pokażę, może później będzie mi się chciało, bo teraz to... Teraz muszę tą śmieszną opaskę ściągnąć, na którą ktoś założył i ona trzyma niby. Ona trzyma, widzę, bo nie mogę przez nią przewodu ściągnąć, a jak ruszam razem z przewodem, to on się obkręca. No i tak, takie kurwa, trochę chory temat. Kurwa mać. Nie ma tam jak ręki włożyć. Nie ma tam jak pociągnąć, nie ma jak tam cokolwiek zrobić. No i ktoś mi powie, że Toyota jest super samochodem. No tak, no, super, ale nie jakichś małych japońskich rączek, które tam sobie rączkę wsadzą. Rękawiczki, jak mówią, że mają rozmiar 6, to już jest max, to już największe. Większe nie idą, no to mogą sobie wkładać, tak? No i niestety w Europie trochę więksi urośliśmy. Dobra, następny temat. Dobra, wyjęte. No i to samo. Cybancik. Nie wiem, czy będzie widać. O, właśnie ciągłem cybancik. Dobra. No i za cybancikiem jest, o, proszę bardzo. Jest, o. O. Dobra. Teraz ten przewód. No. Dwa mam zdjęte. No i ten też jest, o, widać. No, zategowany, zaciśnięty, o. Śmieszna historia, no. Śmieszna historia, aczkolwiek kurwa, gościu ma szczęście, no. Nie idzie, nie idzie, za nic nie idzie. Za nic nie idzie. Zobaczymy jak tamten, ten drugi. Dobra, może ten, jak ten drugi sobie odkręcę, bym zdjął, bo on mi trzyma całość. To sobie obrócę tym i sobie zruszę ten, a tam będzie łatwiej tamtą stronę dać. Ach, kurwa. Oj, właśnie telefon znowu spadł.